Po raz drugi w czasie tegorocznych wakacji na torze w Centrum Szkolenia Policji w Legionowie Automobilklub Królewski zorganizował wakacyjny Time Attack, czyli wyścig samochodowy dla amatorów. Impreza połączona z rodzinnym piknikiem jest znakomitą okazją do doskonalenia techniki jazdy w bezpiecznych warunkach.
Generalnie każda jazda, jak ktoś zaczyna, no to jest tak właśnie, że na początku się kończy, że ktoś przepałuje, gdzieś tam wypadnie, tak? No frajdę, no chłopaki od BMK lubią gdzieś tam bokiem sobie poszaleć, no tu też w jakiś tam sposób mogą, tak? Zamiast się kręcić na rondzie w kółko, to niech zobaczą, co się dzieje na zakręcie. Ale generalnie lepiej technicznie sobie dojechać i zobaczyć, jak to wygląda. No. Przynajmniej mają też możliwość w bezpiecznym miejscu zobaczyć, jak wypadną gdzieś w zakręcie, tak, czy co się dzieje, tak. No tu polecą na trawę na szczęście, a nie gdzieś w kogoś.
I właśnie większość kierowców przyjechała na tor w CSP, aby się dobrze bawić i podnieść swoje umiejętności. Czas nie był najważniejszy.
Generalnie nie walczymy o czasy, nie spinamy się, nie chodzi nam o puchary czy dyplomy, chcemy po prostu mieć dobrą zabawę. Uważamy, że jazda bokiem jest dużo więcej frajdy sprawia. Nie idzie ona w parze z czasem, ale o to nam w zasadzie nie chodzi.
Piotr Niesiobęcki, podobnie jak wielu innych uczestników wakacyjnego Time Attacku, wystartował samochodem seryjnym, bez większych przeróbek.
Auto zupełnie seryjne. Chcieliśmy, żeby samochód był zdatny do jazdy na co dzień, wygodny, bo uważamy, że im więcej jeździ się samochodem, który potem używa się w takich imprezach na co dzień, tym lepiej, bo się ten samochód czuje. Dlatego nie chcieliśmy klatek, bardzo twardego zawieszenia, zupełna seria generalnie. Może jakieś drobne modyfikacje w przyszłości, ale naprawdę do dobrej zabawy nie trzeba wariować. Zupełnie seryjny samochód wystarcza.
Amatorzy mogli zobaczyć, jak ważna jest technika jazdy. Nie zawsze czas uzyskany na torze zależy bowiem od mocy silnika i osiągów. Wiktor Matuszewski w swoim Fiacie Cinquecento pokazał mniej doświadczonym kierowcom, że przed nimi jeszcze dużo pracy i kilometrów na torze, aby jeździć szybko i bezpiecznie.
Jestem posiadaczem licencji wyścigowej. Parę imprez takich poważniejszych żeśmy zaliczyli, m.in. Rajd Mazowiecki, Rajd Barbórka, wyścigowy Puchar Polski. Natomiast to, co tutaj robimy dzisiaj, to jest kwestia tak naprawdę treningu. No i tak jakby też spotkania się ze znajomymi. Jest ich tutaj naprawdę liczna grupa, także no cieszymy się, że możemy tutaj dzisiaj być, szczególnie, że moja etatowa pilotka, którą jest moja małżonka, też przez no już w tej chwili ponad półtora roku ze mną nie jeździła, także dzisiaj mieliśmy okazję, żeby odświeżyć sobie troszeczkę wspomnienia.
Wiktor Matuszewski okazał się zdecydowanie najszybszy w klasie do 1600 cm3, a w klasyfikacji generalnej zajął trzecie miejsce, zostawiając w pokonanym polu wielu kierowców w pojazdach mocniejszych i z doładowaniem, między innymi Subaru Impreza, Audi S3 czy BMW. Drugie miejsce w kategorii do 1600 cm3 zajął Sebastian Makulski, jadący Peugeotem 106. Trzecie, również jadący Fiatem Cinquecento, Michał Hryniszyn. W kategorii aut z silnikiem powyżej 1600 cm3 wygrał Przemysław Pieniążek w Renault Clio Sport, przed Tomaszem Żelechowskim jadącym Daewoo Lanos. Na trzecim miejscu został sklasyfikowany Michał Kojda w BMW 318 Ti. W kategorii aut z doładowaniem najszybszy okazał się Piotr Jurczuk w Fordzie Focusie. Drugi czas uzyskał Michał Jagiełło jadący Audi S3. Na trzecim miejscu wyścig ukończył Marcin Kamiński startujący samochodem Subaru Impreza. W klasyfikacji generalnej wygrał Piotr Jurczuk, który uzyskał najlepszy czas okrążenia. Drugie miejsce zajął Przemysław Pieniążek, a trzecie Wiktor Matuszewski.
Ja uważam, że ten tor jest wymagający, dlatego że on jest na tyle krótki, że rzeczywiście trzeba popełniać jak najmniej błędów, żeby dobry czas tutaj wykręcić. Ja cały czas się absolutnie tutaj uczę tego i z każdego przejazdu próbuję wyciągać jakąś tam lekcję. Myślę, że o to tutaj w zasadzie chodzi, żeby każdy z nas no dzisiaj sobie w bezpiecznych warunkach potrenował, poćwiczył, a kto potem będzie startował w jakichś następnych imprezach, to myślę, że na pewno to zaprocentuje dziś.
Warto odnotować, że specjalnym wyróżnieniem nagrodzono załogę jedynego Fiata 126P, który wystartował w zawodach. Kierowca kultowego polskiego auta zyskał uznanie za efektowną wywrotkę. Kierowcom amatorom legionowska impreza bardzo się spodobała. Trudno się dziwić, bo miejsc, gdzie można zgodnie z prawem szybko jeździć i ćwiczyć technikę, nie ma na Mazowszu zbyt wiele.
Przyjechaliśmy z kolegą dobrze się pobawić, potrenować. My jesteśmy zdania, że na drogach publicznych się jeździ spokojnie, bezpiecznie, ale każdy młody człowiek ma ochotę czasem się wyżyć i tutaj jest idealne miejsce. Jesteśmy drugi raz ogólnie na tym evencie i idzie nam coraz lepiej, na pewno jeszcze tu się pojawimy.
Wakacyjny Time Attack miał być imprezą jednorazową, ale duże zainteresowanie spowodowało, że organizator, czyli Automobilklub Królewski, postanowił kontynuować cykl wyścigów na torze w CSP. Być może jeszcze we wrześniu odbędzie się tu trzecia edycja tej imprezy.